Hello, hello, witam bardzo serdecznie wszystkich moich uczniów, którzy oglądają te filmy. Blues, blues, kolejny blues Mirosława Drożdżowskiego, blues na krótsze dni. Bardzo dobrze więc się składa, bo dni robią się teraz coraz krótsze, nawet bardzo krótkie bym powiedział, i właśnie w swoim wspaniałym zbiorze zatytułowanym Cały rok z gitarą Mirosław Drożdżowski zawarł takiego właśnie bluesa i chciałbym go dzisiaj dla Was zagrać. Tempo andante, tonacja prosta, ale bardzo charakterystyczne struktury w basie. Takie strasznie trudne, bo same ćwierćnuty trzeba zagrać. Tak, moi drodzy, na tym polega tak zwany walking, czyli grany basik taki typowo, który tutaj będzie słychać właśnie w tym utworze. I oczywiście melodia. Tak więc kiedy będę grał za chwilę, jak można zagrać bluesa na krótsze dni, wsłuchajcie się w ten walking, ale także w to, jak ciekawie można zagrać tego bluesa, więc blues na krótsze dni. Przyznacie, że bardzo ciekawy blues, bardzo ładny. Można go naprawdę ładnie muzycznie zagrać, a przy okazji jeszcze wspomnę, że pan Drożdżowski zawarł tutaj takie charakterystyczne dla bluesa tak zwane bendingi, czyli podciągnięcia, które są w bluesie zupełnie normalne, a na gitarze klasycznej też czasami lubicie sobie popodciągać strunę, tylko że niestety często nie w tych utworach, w których powinniście, a tutaj macie taką szansę, podciąga się tutaj ten dźwięk albo ten.
I wtedy to brzmi ciekawie, a na pewno pasuje do charakterystyki bluesa. Minimalne em, skoki w pozycję tutaj występują, bardzo fajne zejście, e, które trzeba wyćwiczyć osobno, polecam. O, właśnie, trzeba wyćwiczyć glissando, żeby wyszło. A więc występuje glissando, jest kilka legat, e, niewiele dźwięków w pozycji, wspaniały walking, polecam. Blues na krótsze dni, a teraz już się z Wami żegnam. Pan od gitary.